Zapraszam na moją wieczorną pielęgnację z cudownym zestawem oraz gwiazdą wieczoru, czyli retinolem, intensywnie odmładzającym systemem Clinical Solutions. Serdecznie zapraszam. Na początek zmywamy naszą buzię z wszelkich zanieczyszczeń. Do tego celu użyję mleczka cztery w jednym. Mleczko delikatnie oczyści, stonizuje, spilinguje i rozjaśni naszą skórę. Kolejny krok to krem pod oczy. Po nałożeniu tego produktu czekamy około pięć minut, aż skóra wchłonie wszystkie składniki odżywcze. I czas na retinol. Po zakończeniu procesu retinizacji ja nakładam dwie pompki i delikatnie masowuję skórę twarzy. Produkt bardzo dobrze się rozprowadza i szybko wchłania. I czas na drugi produkt, na emulsję kojącą, która doskonale nawilży moją skórę twarzy. Po emulsji czas na eliksir na dobranoc. To tak zwany bob budowniczy naszej skóry podczas snu. Tą pielęgnację zamykam kremem, który zapewni mi dwunastogodzinne nawilżenie. Jakie korzyści daje mi retinol? Wygładza zmarszczki, poprawia jędrność skóry i koloryt. Jeśli szukasz sprawdzonego sposobu na totalną przebudowę swojej skóry, to ten produkt jest dla Ciebie. Będziesz zachwycona działaniem retinolu. Serdecznie polecam.